Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Pontiaca Trans Am, czyli kita z serialu Nieustraszony z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera dwudziesty numer kolekcji, a potem złożymy sobie turbinę, część drugą. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer dwudziesty zawiera prawy wylot turbiny, plastikowy, prawy wylot turbiny dwa, plastikowy, prawy wylot turbiny trzy, plastikowy, prawy wylot turbiny cztery, plastikowy i dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie dwie części wylotu tur- turbiny, łączymy w ten sposób, bierzemy dwie śrubki B P i wkręcamy. Następnie bierzemy kolejną część turbiny i w ten sposób łączymy. Bierzemy jedną śrubkę, jeszcze nie wiem jaką, jeszcze nie śrubkę. Bierzemy sobie ostatnią część e, turbiny, kładziemy ją w ten sposób, tak. Mm, bierzemy śrubkę C P jeden najpierw, no ale za chwilę i tak resztę będziemy wkręcać, więc śmiało. O, przykleiły mi się. Więc najpierw złapmy tą środkową, ten środkowy otwór elegancko. I teraz dwie pozostałe śrubki wkręcamy. No i co? I to tyle. Tak właśnie się prezentuje prawy wydech turbiny. No i kontynuujemy wkładanie elementów turbiny. Nadal nie wiem, co to jest za turbina i jak ona ma wyglądać. Mam nadzieję, że niedługo ją skończymy i będę wiedział, gdzie ją będziemy montować. Mam nadzieję, że to nie będzie jeden z tych elementów, które teraz zmontujemy i potem do szafeczki. I w sumie nie wiadomo, <laughs> gdzie ona będzie. Chociaż w sumie, zaraz, moment. Okej, to będzie turbina taka wielka. Bo w instrukcji, zawsze gdzieś w okolicach spisu części, macie taki schemat samochodu i miejsce, gdzie ten element będzie się znajdować. Więc tu widać, że to będzie pod maską. Bardzo <laughs> jestem ciekawy, jak to będzie się tam mieściło. No ciekawe, ciekawe. Także dzisiaj się za bardzo nie naskładaliśmy. Jest jakiś ciekawy element, kolejny nowy. No i zobaczymy, co będzie dalej. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie turbinę, część trzecia.
Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!